Dobry wieczór. To, co powiem wam w ciągu następnych 3 minut, fundamentalnie zmieni wszystko, co myśleliście, że wiecie o podatności Ukrainy na ataki. I muszę, żebyście zrozumieli coś, zanim zaczniemy. To, co usłyszycie, to informacja, która przedostała się zaledwie 6 godzin temu kanałami wywiadowczymi. Nie znajdziecie tego na Twitterze. Nie znajdziecie tego w informacjach prasowych. Nie znajdziecie tego nigdzie w internecie, ponieważ zaangażowani ludzie mają wszelkie powody, by trzymać to w tajemnicy tak długo, jak to możliwe. Ale tajemnica wyszła na jaw i zmienia wszystko właśnie teraz, i mam na myśli w tym właśnie momencie. System obrony powietrznej NATO, tak zaawansowany, tak wyrafinowany, tak całkowicie wykraczający poza cokolwiek, co Ukraina posiadała podczas tej całej wojny, jest operacyjny w całej ukraińskiej przestrzeni powietrznej. Nie jest transportowany, nie jest instalowany, jest operacyjny. Chroniąc miasta, które znosiły 2 lata rakietowego terroru, osłaniając infrastrukturę, którą Rosja próbowała zniszczyć każdej zimy. Tworząc tarczę elektromagnetyczną nad narodem, który walczył w tej wojnie, wiedząc, że rosyjskie pociski manewrujące mogą dotrzeć wszędzie, w każdej chwili, niemal bez niczego, co mogłoby je powstrzymać. Aż do teraz. Oto, co musicie zrozumieć o skali tego wydarzenia. Przez 34 miesiące ukraińska obrona powietrzna była mozaiką z ery radzieckiej. Systemy S-300, którym kończyły się pociski, baterie Patriot rozciągnięte niemożliwie cienko w całym kraju wielkości Teksasu. Systemy NASAMS wykonujące heroiczną pracę, osłaniając ograniczone sektory. Ukraińskie załogi obrony powietrznej dokonywały cudów z tym, co miały, przechwytując 80, czasem 90% nadlatujących rosyjskich pocisków i dronów, ale te ostatnie 10 lub 20% to były pociski, które uderzały w budynki mieszkalne w Dnieprze, które trafiały w infrastrukturę energetyczną w Kijowie, które zabijały cywilów chroniących się w domach, wierzących, że są bezpieczni. Ukraińskie rodziny spędziły 2 zimy w ciemnościach, ponieważ rosyjskie pociski przedostawały się przez luki w pokryciu obrony powietrznej. 2 zimy blackoutów, tulenia się dla ciepła, dzieci odrabiających lekcje przy świecach, ponieważ sieć energetyczna nie mogła być odpowiednio chroniona. Ta era właśnie się skończyła. A przechwycona rosyjska komunikacja wojskowa, którą uzyskaliśmy dzięki źródłom wywiadowczym, i posłuchajcie tego uważnie, bo to mówi wam wszystko o tym, z czym mierzy się Moskwa. Dowódca rosyjskiego lotnictwa strategicznego raportujący przełożonym po nieudanym ataku rakietowym zeszłej nocy. Jego głos napięty kontrolowaną paniką. Wystrzelenie potwierdzone, tor lotu normalny, nic.
Każdy pocisk zestrzelony przez ziemia-powietrze na dystansach, o których nasz wywiad mówił, że są niemożliwe. Skąd mają taką zdolność? Kiedy to się stało? Kiedy to się stało? To pytanie, które rosyjscy generałowie krzyczą teraz do swoich służb wywiadowczych, ponieważ NATO nie wysłało po prostu kolejnej baterii Patriot. Rozmieścili zintegrowaną sieć obrony powietrznej, którą analitycy wojskowi opisują jako praktycznie nieprzeniknioną. Termin, którego prawie nigdy nie słyszy się we współczesnej wojnie, ponieważ żadna obrona nigdy nie jest naprawdę kompletna. Ale ten system przepisuje zasady. Oto co wiemy od źródeł posiadających bezpośrednią wiedzę o rozmieszczeniu. I celowo jestem niejasna co do tego, kim są te źródła, ponieważ ich dostęp zależy od ich anonimowości. Ta natowska architektura obrony powietrznej łączy wiele warstw wykrywania i przechwytywania w sposób, który tworzy nakładające się na siebie pokrycie w całym kraju. Mówimy o systemach radarowych, które mogą śledzić setki celów jednocześnie na dystansach przekraczających 400 km. Mówimy o pociskach przechwytujących z prawdopodobieństwem zniszczenia celu, które zachodni urzędnicy obrony opisują jako bezprecedensowe. Mówimy o integracji dowodzenia i kontroli, która pozwala na podejmowanie decyzji o ataku w sekundy, a nie minuty. I oto szczegół, który powinien przerazić rosyjskie załogi rakietowe. Ten system nie broni tylko przed obecną rosyjską bronią. Został specjalnie zaprojektowany, aby przeciwdziałać pociskom hipersonicznym, które nie są nawet jeszcze szeroko rozmieszczone. Pomyślcie, co to oznacza.
NATO przyjrzało się całemu arsenałowi rakietowemu Rosji, pociskom manewrującym Kalibr, pociskom balistycznym Iskander, wszystkim pociskom hipersonicznym, którymi chwalił się Putin, i zbudowało sieć obronną, która czyni je wszystkie bezużytecznymi od tygodni. Obserwatorzy wojskowi zauważyli coś niezwykłego. Ciężkie samoloty transportowe przybywające do ukraińskich baz lotniczych pod osłoną ciemności, konwoje pojazdów przemieszczające się pod silną ochroną do lokalizacji w całej zachodniej i środkowej Ukrainie. Prace budowlane w miejscach, które nagle stały się strefami zastrzeżonymi, gdzie nawet ukraiński personel wojskowy bez specjalnych uprawnień był odprawiany. Analitycy zdjęć satelitarnych odnotowali nietypowe sygnatury sprzętu w obiektach w pobliżu Lwowa, Żytomierza, Winnicy. Reporterzy zajmujący się obronnością zadawali pytania, analitycy wywiadu wyciągali wnioski. Ale nikt nie rozumiał pełnego obrazu aż do zeszłej nocy, kiedy Rosja przeprowadziła poważny atak rakietowy na ukraińską infrastrukturę energetyczną, pakiet uderzeniowy, który obejmował niektóre z ich najbardziej zaawansowanych broni. Atak, który rosyjscy planiści wojskowi spodziewali się, że przełamie ukraińską obronę samą liczebnością i wyrafinowaniem. A Ukraina zestrzeliła każdy pojedynczy pocisk. Nie 90%, nie 95%, każdy jeden.
Ukraiński oficer obrony powietrznej w komunikacie przechwyconym przez nasze służby wywiadowcze, a emocje w jego głosie są czymś, co musicie usłyszeć, raportując do swojego dowództwa. 16 zestrzelony, 17 zestrzelony, wszystkie przechodzą. Nasze przechwytywacze przechodzą. System działa dokładnie tak, jak obiecali. Mój Boże, to naprawdę działa. Ten moment, to uświadomienie sobie przez ukraińskie załogi obrony powietrznej, że wreszcie posiadają zdolność do prawdziwej ochrony swojego kraju, stanowi zmianę psychologiczną równie ważną jak ta taktyczna. Przez lata ci oficerowie patrzyli, jak rosyjskie pociski uderzają w ich ojczyznę, wiedząc, że ich systemy obronne są niewystarczające. Podejmowali niemożliwe decyzje o tym, które miasta chronić, a które pozostawić bezbronnymi. Żyli z ciężarem każdej śmierci cywila spowodowanej przez pociski, których nie mogli przechwycić. Teraz po raz pierwszy posiadają narzędzia, by wykonać swoją pracę całkowicie. Oznaczenie systemu pozostaje tajne. Urzędnicy NATO odmawiają potwierdzenia, którzy członkowie sojuszu dostarczyli komponenty, łącznie, ale analitycy wojskowi, którzy badali rozmieszczenie i ograniczone informacje, które się pojawiły, doszli do kluczowych wniosków na temat tego, co to oznacza i dlaczego jest tak znaczące. Według źródeł zaznajomionych z możliwościami systemów, nie jest to po prostu lepsza wersja istniejących platform obrony powietrznej. Stanowi to skok generacyjny w zintegrowanej obronie powietrznej. Łącząc radary poszukiwawcze dalekiego zasięgu, które mogą wykrywać zagrożenia na samym skraju horyzontu, radary śledzące, które mogą utrzymać namierzanie manewrujących celów nawet przy silnym zagłuszaniu oraz wiele typów pocisków przechwytujących, zoptymalizowane pod kątem różnych profili zagrożeń i zasięgów rażenia. Architektura dowodzenia i kontroli, cyfrowy system nerwowy łączący wszystkie te komponenty, pozwala systemowi automatycznie priorytetyzować zagrożenia, efektywnie przydzielać przechwytywacze i koordynować działania między znacznie oddalonymi od siebie jednostkami ogniowymi. Wrogi pocisk wykryty przez radar na zachodniej Ukrainie może zostać zwalczony przez wyrzutnie oddalone o 200 km w środkowej Ukrainie, przy czym decyzja o ataku podejmowana jest przez algorytmy wspomagane sztuczną inteligencją w milisekundach. Były dowódca obrony powietrznej NATO, obecnie na emeryturze i chętny do mówienia bardziej szczerze niż oficerowie w czynnej służbie, wyjaśnił to osiągnięcie technologiczne.
To, co czyni ten system rewolucyjnym, to nie żaden pojedynczy komponent. To integracja. To sposób, w jaki każdy radar, każda wyrzutnia i każdy węzeł dowodzenia działa jako jeden organizm, a nie jako oddzielne systemy. Ta integracja tworzy zdolności obronne znacznie przekraczające sumę poszczególnych części. A oto miejsce, w którym implikacje operacyjne stają się oszałamiające.
Rosyjscy planiści wojskowi zbudowali całe swoje strategiczne odstraszanie wobec Ukrainy wokół zdolności do uderzania w dowolne miejsce w kraju za pomocą pocisków i dronów. Kiedy negocjacje dyplomatyczne nie szły po myśli Rosji, wystrzeliwali ataki rakietowe. Kiedy siły ukraińskie osiągały sukcesy na polu bitwy, Rosja brała odwet na infrastrukturze cywilnej. Ukryta groźba, leżąca u podstaw każdego rosyjskiego żądania politycznego, brzmiała: możemy was skrzywdzić, kiedy tylko zechcemy, a wy nie możecie nas powstrzymać. Ta groźba właśnie wyparowała. Zeszłonocne przechwycenie całej rosyjskiej salwy rakietowej nie było tylko sukcesem taktycznym, było strategicznym przesłaniem. Już nas nie skrzywdzicie. Broń, której używaliście do terroryzowania cywilów, niszczenia infrastruktury, kształtowania naszych decyzji politycznych poprzez strach przed bombardowaniem, zneutralizowaliśmy ją. A przechwycona rosyjska komunikacja w godzinach po tym nieudanym ataku ujawnia chaos, jaki to wywołało. W planowaniu wojskowym Moskwy rosyjski oficer strategicznych sił rakietowych, omawiający wskaźniki przechwyceń z kolegą, jego niedowierzanie jest wyraźne. Dowództwo żąda wyjaśnień. Jak przechwycili kindżały? Te pociski miały być nie do zatrzymania. Nasza cała doktryna opiera się na tym, że przenikają obronę powietrzną. Jak więc przechwycili kindżały? To jest pytanie. Obnażające fundamentalną wadę w rosyjskim planowaniu strategicznym, Moskwa zainwestowała ogromne środki w rozwój pocisków hipersonicznych specjalnie po to, by przezwyciężyć zachodnią obronę powietrzną. Putin osobiście zaprezentował Kinżał w 2018 roku, opisując go jako niezniszczalny, jako broń, która uczyniła zachodnie systemy obronne przestarzałymi. Rosyjska doktryna wojskowa włączyła te bronie jako niezbędne narzędzia do uderzeń strategicznych, którym przeciwnicy nie mogli zapobiec. A teraz ukraińskie siły zdejmują je z nieba jak rzutki. Psychologiczny wpływ na rosyjskie załogi rakietowe jest druzgocący. To operatorzy, którzy przeprowadzali ataki przez 2 lata, wiedząc, że ich broń dotrze do celu, wiedząc, że wystrzelenie oznacza zniszczenie w miejscu docelowym, że ukraińska obrona może przechwycić niektóre pociski, ale nigdy wszystkie. Ta pewność, to zaufanie w skuteczność ich broni właśnie legło w gruzach. Rosyjski technik rakietowy w komunikacie przechwyconym 3 dni temu, przed zeszłonocnym zmasowanym nieudanym atakiem, zanim pełny zakres tej nowej zdolności obronnej stał się widoczny, wyraził rosnące zaniepokojenie w rozmowie z przyjacielem służącym w innej jednostce.
Słyszymy plotki o nowej ukraińskiej obronie powietrznej. Dowództwo mówi, żeby się nie martwić, że nasze pociski są zbyt zaawansowane, by je zatrzymać. Ale mówili to samo o Moskwie. Co jeśli plotki są prawdziwe? Plotki były prawdziwe i nie oddawały w pełni rzeczywistości. Polityczne i strategiczne implikacje rozchodzą się falami w sposób, który może zmienić cały ten konflikt. Przez 2 lata Rosja wykorzystywała ataki rakietowe jako narzędzie strategiczne, karząc Ukrainę za sukcesy na polu bitwy, próbując złamać morale cywilne poprzez niszczenie infrastruktury, demonstrując zachodnim sojusznikom, że pomoc wojskowa nie może ochronić ukraińskich miast przed rosyjską zemstą. To narzędzie strategiczne jest teraz zepsute w rękach Moskwy. Pomyślcie, jak to zmienia kalkulację Putina. Jeden z jego głównych mechanizmów zadawania kosztów Ukrainie, demonstrowania rosyjskiej potęgi, kształtowania dynamiki politycznej i militarnej tej wojny, zneutralizowany. Ataki rakietowe, które miały sprawić, że Ukraińcy będą błagać o negocjowaną kapitulację na warunkach rosyjskich, już nie przechodzą. Niszczenie infrastruktury, które miało sprawić, że zachodni sojusznicy zaczną kwestionować, czy dalsza pomoc jest warta swojej ceny, nie może zostać zadane, jeśli pociski nigdy nie dotrą do celu. Według źródeł dyplomatycznych zaznajomionych z ostatnimi dyskusjami NATO, i tutaj historia staje się jeszcze bardziej znacząca. Decyzja o rozmieszczeniu tego zaawansowanego systemu obrony powietrznej na Ukrainie została podjęta na najwyższych szczeblach politycznych sojuszu. To nie była po prostu decyzja wojskowa o tym, jakie zdolności zapewnić. Był to strategiczny wybór kierownictwa NATO, że obrona Ukrainy uzasadnia zaangażowanie jednych z najbardziej zaawansowanych technologii obrony powietrznej, jakie posiada sojusz. Jeden z urzędników NATO, wypowiadający się pod warunkiem zachowania całkowitej anonimowości, ponieważ te dyskusje pozostają tajne, ujął tę decyzję w ten sposób. Doszliśmy do punktu, w którym pytanie nie brzmiało, czy możemy bronić przestrzeni powietrznej Ukrainy, ale czy chcemy. Posiadaliśmy taką zdolność. Pytaniem była wola polityczna, a kierownictwo zdecydowało, że uderzanie pociskami w ukraińskie miasta, czemu moglibyśmy pomóc zapobiec, jest nie do przyjęcia. To przejście od czy możemy do czy zrobimy stanowi przekroczenie progu w zaangażowaniu NATO w obronę Ukrainy i tworzy precedensy wykraczające daleko poza ten konkretny system. Jeśli NATO jest skłonne rozmieścić swoją najbardziej zaawansowaną technologię obrony powietrznej w celu ochrony Ukrainy, jakie inne zdolności sojusz może być skłonny zapewnić? Jakie inne progi, które wydawały się stałe, są w rzeczywistości do negocjowania?
W obliczu trwającej rosyjskiej agresji samo rozmieszczenie wymagało nadzwyczajnej koordynacji i środków bezpieczeństwa.
Według źródeł posiadających wiedzę o operacji, bezpieczeństwo operacyjne wokół tego rozmieszczenia było ściślejsze niż przy jakimkolwiek innym transferze wojskowym w tej wojnie.
Samoloty transportowe NATO przewoziły komponenty na Ukrainę przez kilka tygodni, korzystając z harmonogramów lotów i tras zaprojektowanych tak, aby uniknąć wykrycia przez rosyjski wywiad. Personel z wielu państw NATO został rozmieszczony na Ukrainie w celu instalacji, integracji i początkowej obsługi systemu wraz z załogami ukraińskimi. Szkolenie ukraińskich operatorów w zakresie pełnego wykorzystania tego systemu odbywało się zarówno w obiektach NATO w Polsce i Rumunii, jak i w bezpiecznych lokalizacjach na terenie Ukrainy. Złożoność systemu. Integracja wielu typów radarów, koordynacja różnych pocisków przechwytujących, zarządzanie zautomatyzowanymi sekwencjami ataku wymagały miesięcy instruktażu, aby ukraiński personel mógł je opanować. Instruktor NATO, który pracował z ukraińskimi załogami obrony powietrznej, wypowiadając się anonimowo w celu ochrony bezpieczeństwa operacyjnego, opisał ich poświęcenie. To nie byli żołnierze uczący się obsługi sprzętu. To byli obrońcy uczący się chronić swoje rodziny. Rozumieli, że każda godzina szkolenia to godzina bliżej do zapobieżenia kolejnemu uderzeniu rakiety w budynek mieszkalny w Kijowie. Ta motywacja sprawiła, że uczyli się najszybciej spośród wszystkich, z którymi pracowałem w ciągu 20 lat. Ten element ludzki, ukraińscy operatorzy obrony powietrznej, wreszcie otrzymujący dwa narzędzia adekwatne do misji ochrony ojczyzny, dodaje emocjonalnego ciężaru czemuś, co w przeciwnym razie mogłoby wydawać się czysto techniczną historią o systemach uzbrojenia i zdolnościach. System stawał się operacyjny etapami, a różne sektory ukraińskiej przestrzeni powietrznej obejmowano pełną ochroną w miarę instalowania i integrowania komponentów. Moment osiągnięcia pełnej zdolności operacyjnej był celowo utrzymywany w tajemnicy, ponieważ urzędnicy NATO i Ukrainy chcieli, aby system był w pełni funkcjonalny, zanim Rosja zrozumie, co zostało rozmieszczone. To bezpieczeństwo operacyjne opłaciło się spektakularnie zeszłej nocy. Rosyjscy planiści wojskowi, najwyraźniej wciąż nieświadomi pełnych możliwości systemu, wystrzelili duży pakiet uderzeniowy, spodziewając się przełamania ukraińskiej obrony dzięki liczebności i zaawansowanej broni. Zamiast tego zapewnili doskonałą demonstrację skuteczności nowego systemu. Duży, złożony atak, podjęty i całkowicie odparty. Ukraiński cywil w Kijowie, z którym przeprowadzono wywiad dziś rano po spędzeniu nocy w schronie, nasłuchując syren przeciwlotniczych, a potem startów przechwytywaczy, a następnie sygnału odwołania alarmu, wyraził emocjonalny wpływ.
Przez 2 lata, kiedy rozbrzmiewały syreny, wiedzieliśmy, że nadlatują rakiety i modliliśmy się, żeby obrona powietrzna je zatrzymała. Zeszłej nocy było inaczej. Słyszeliśmy startujące przechwytywacze, słyszeliśmy eksplozje na niebie, a potem nic nie uderzyło w miasto. Nic. Po raz pierwszy od początku tej wojny czuję, że może naprawdę jesteśmy chronieni. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Uznaliście go za przydatny, pouczający i dający do myślenia. Jeśli podobało Wam się to, co powiedziałem, proszę o kciuk w górę. Proszę o subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mnie wspierają. Dziękuję za to wsparcie. Naprawdę pomaga mi to działać dalej.